Złe wieści dla wiernych przywiązanych do mszy łacińskiej, mnożą się zamknięcia i ograniczenia, a najbardziej aktywne wspólnoty są osaczone. W Detroit i Tulsie sytuacja jest poważna, a teraz papież nie może już dłużej milczeć. To nie kwestia wyboru, to obowiązek. Zostań do końca, aby zrozumieć, co naprawdę się dzieje. W ostatnich miesiącach, podczas gdy w niektórych diecezjach jesteśmy świadkami ostrożnego rozszerzenia koncesji na odprawianie tradycyjnej mszy, jak to niedawno miało miejsce w Charlotte, w innych miejscach wspólnoty związane ze starożytną liturgią muszą stawiać czoła zbliżającym się terminom i nowym ograniczeniom. Sytuacja nie jest jednolita. Są biskupi, którzy pomimo tysiąca trudności szukają tymczasowych rozwiązań, aby nie wyrwać nagle z korzeniami tego, co wyrosło z poświęceniem i wiernością. Ale gdzie indziej klimat się zmienił. Listy wysyłane do parafii mówią jasno, horyzonty się zawężają, a tradycyjne uroczystości są ograniczane lub nawet odwoływane. Są to coraz częstsze sygnały wskazujące na niepokojący trend. Przypadek Detroit jest symboliczny. Tutaj dziesięć parafii, w których regularnie odprawiano tradycyjną mszę według mszału z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, zostało wykluczonych z możliwości kontynuowania. Nie chodzi tylko o liczby. Te społeczności były żywe, żarliwe, często bardziej aktywne i zaangażowane niż wiele innych. W niektórych z nich tradycyjna msza stanowiła istotę życia parafialnego. Rodziny znajdowały tam stabilność, formację doktrynalną, spójność w liturgii. A teraz wszystko to zostało przerwane obietnicą redystrybucji tych celebracji do kilku punktów diecezji, często oddalonych od terenów pierwotnych parafii. Nie jest to tylko kwestia logistyki. Odczuwa się chęć redukcji, tak jakby obecność starożytnego rytuału była teraz problemem, który trzeba powstrzymać. Do tego dochodzą restrykcje dotyczące zwykłej formy mszy. Zakazano celebracji ad orientem i nakazano używanie oddzielnych ołtarzy, wyznaczając ostateczny termin na dostosowanie kościołów. Precyzyjny sygnał, którego celem jest standaryzacja wszystkiego, nawet kosztem doświadczeń liturgicznych, które na nowo odkryły często zapomniane piękno. Również w Tulsie sytuacja stała się trudna. Tradycyjna msza, odprawiana od lat w parafii świętych Piotra i Pawła, została przerwana bez podania społeczności jasnego wyjaśnienia. Brak szczegółowego oficjalnego oświadczenia, jedynie ogólne wzmianki o trudnościach logistycznych i braku księży.
Ale nowy proboszcz, który również zna i kocha starożytny obrządek i odprawiał go w przeszłości, jasno stwierdził, że decyzja nie należy do niego. Wszystko wskazuje na to, że jest to rozkaz z góry, bez możliwości dyskusji. Jeśli doceniasz naszą usługę ujawniania i wierzysz w wartości prawdy i przejrzystości, kup Super Thank You. Każda treść wymaga zaangażowania, nauki i poświęcenia, a nasza praca jest w całości finansowana przez nas samych. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tę misję. Dziękujemy bardzo. A fakt, że nawet grzeczne pytania są usuwane z oficjalnych kanałów społecznościowych, jak to miało miejsce na parafialnej grupie na Facebooku, sugeruje, że przejrzystość nie jest w tych przypadkach priorytetem. Dla wiernych to nagłe odwołanie jest traumą. Są to ludzie, którzy przez lata budowali życie wiary wokół tej mszy, którzy podróżowali godzinami, aby uczestniczyć, którzy czuli się częścią żywego i spójnego Kościoła. Teraz czują się zepchnięci na margines, jakby ich przywiązanie do tradycji było błędem, który należy naprawić, lub problemem, który należy zepchnąć na margines. Środki te, podjęte niemal jednocześnie w dwóch odległych od siebie diecezjach, pokazują tendencję, której nie można już uważać za wynik odizolowanych inicjatyw. Można natomiast zauważyć coraz bardziej rygorystyczne stosowanie dyrektyw zawartych w Traditionis Custodes, a także interpretację wykraczającą poza proste regulacje liturgiczne. Nie dotyczy to tylko celebracji tradycyjnej mszy świętej, ale także wszystkich tych form wyrazu, które nawet w zwykłej formie starają się przywrócić powagę, centralne miejsce ofiary, ukierunkowanie na tajemnicę. I tak obok zakazu sprawowania mszy łacińskiej pojawiają się również ograniczenia dotyczące celebracji ad orientem, narzucane zasady architektury liturgicznej, przepisy, które powoli niweczą wszelkie możliwości ciągłości z żywą tradycją Kościoła. Ale najbardziej uderzający jest brak głosu, który zajmuje stanowisko z jasnością i miłością. Tworzy to pustkę, która grozi podsyceniem podziałów, nieufności i poczucia porzucenia. Wierni, którzy kochają tradycję, nie tworzą schizm, walczą o pozostanie w Kościele mimo wszystko. Ale bez widocznego i zdecydowanego przywództwa niebezpieczeństwo rozproszenia staje się z każdym dniem bardziej realne.
W tym scenariuszu postać papieża nabiera coraz większego znaczenia. Nie dlatego, że chce się wymusić natychmiastowe stanowisko, ale dlatego, że sytuacja, teraz tak powszechna i wyartykułowana, tego wymaga. Diecezje poruszają się autonomicznie, ale nie bez odniesienia do ogólnego klimatu, który jest postrzegany jako autoryzowany z góry. Papieskie milczenie, do tej pory interpretowane jako roztropność lub czekanie, zaczyna stawać się przedmiotem pytań nawet wśród najbardziej cierpliwych wiernych. Rośnie presja, i to nie tyle ze strony zorganizowanych grup, co ze strony rodzin, księży i całych społeczności, które widzą, że duchowa droga, często budowana z poświęceniem, poświęceniem i pełnym przywiązaniem do Kościoła, jest kwestionowana. Nie prosimy o zaprzeczenie magisterium, ale o słowo, które da przestrzeń do oddychania i potwierdzi, że jest jeszcze miejsce dla tych, którzy wybrali życie wiarą według form, które przez wieki kształtowały pokolenia świętych. Z każdym dniem bez tego słowa ryzyko wzrasta. Nie tyle ryzyko sensacyjnych buntów, co bardziej subtelne i podstępne ryzyko wewnętrznego pęknięcia, poczucia wykluczenia, które może dać początek podziemnym nurtom nieufności, być może cichym, ale głębokim. A zadaniem pasterza zawsze było zapobieganie zamieszaniu, zanim przerodzi się ono w dystans. Z jednej strony zaś panuje oficjalne milczenie, z drugiej zaś zaczynają się odzywać głosy autorytetów, których nie można ignorować. Kardynałowie tacy jak Sarah, Burke, Müller i biskup Schneider wyrazili już wyraźnie potrzebę powrotu do spójności liturgicznej i ochrony tradycji. Ale słowa, jakkolwiek mocne, już nie wystarczają. Potrzebujemy konkretnych decyzji. Centrum Kościoła musi pokazać, że jest nadal zdolne chronić i doceniać wszystkich swoich członków, nie skazując na wygnanie tych, którzy w dobrej wierze żyją liturgią, zgodnie z tym, co otrzymali i umiłowali w ciągu swojego życia. Czas oczekiwania minął, teraz wkraczamy w czas wyborów. Bo ostatecznie stawką nie jest tylko forma, ale samo zaufanie wiernych do macierzyństwa Kościoła. Co myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, skomentuj amen. Niech Bóg Cię błogosławi.